W programie Meritum zmianę numeracji możemy dokonać na dwa sposoby. Albo ręcznie, wchodząc w menu Konfiguracja, numeracja dokumentów. Mamy tutaj dwie plansze, konfiguracja część pierwsza i konfiguracja część druga. Wchodząc w poszczególne plansze, musimy po prostu dokonać zmiany dla każdej serii używanych dokumentów. Czyli mamy tutaj na przykład dla faktury. Mamy następny numer trzynaście tysięcy czterysta trzydzieści cztery łamane przez dwa tysiące dwadzieścia. Więc zmianę rozpoczynamy od pola sufiks, zmieniając go na dwa tysiące dwadzieścia jeden i w polu numer faktury wpisujemy na przykład jedynkę. I wtedy zobaczymy tutaj w podglądzie całego numeru do-, dokumentu, że następna faktura będzie miała numer F A łamane przez jeden przez dwa tysiące dwadzieścia jeden. I taką zmianę musimy dokonać dla każdej z serii w jednej i w drugiej części. Możemy również wykorzystać zmianę automatyczną, z tym, że będzie to oczywiście możliwe do wykonania tylko wtedy, kiedy będziemy mieli zainstalowaną najnowszą aktualizację, gdyż we wcześniejszych wersjach może ta zmiana automatyczna dotyczyć roku innego, na przykład dwa tysiące dwudziestego, a nie dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Więc możemy tutaj w menu konfiguracja, numeracja dokumentów wzbudzić sobie właśnie opcję automatyczna zmiana numeracji na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Program nas tutaj jeszcze zapyta, czy na pewno chcemy tej zmiany dokonać. Kontynuować? Tak. I potwierdzi nam zapisanie, wykonanie tych zmian. I wtedy te wszystkie, mm, serie dokumentów zostaną według tej zasady przekonfigurowane automatycznie. Oczywiście, jeżeli mamy, y, właśnie najnowszą aktualizację, y, to w pierwszych dniach stycznia, jeżeli uruchamiamy program, to również program automatycznie podpowiada nam, y, proponuje, aby wykonać tą zmianę numeracji w sposób automatyczny.